29 i 30 maja w Leśnym Ośrodku Edukacyjnym imienia Andrzeja Zalewskiego w Jedlni Letnisku odbędzie się druga konferencja naukowo-techniczna organizowana przez nasze BCU w Pionkach pod nazwą Innowacyjność w kształceniu technicznym – modele współpracy BCU z firmami branży mechanicznej. Serdecznie zapraszamy.
Nasza konferencja podzielona będzie na dwa dni. Pierwszego dnia będziemy poruszać tematy stricte naukowe, natomiast drugi dzień będzie poświęcony na zagadnienia dotyczące przemysłu. Szczegółowa agenda naszej konferencji dostępna jest na stronie bcupionki.pl. Serdecznie Państwa zapraszam.